Za chwilę poznamy dziewczyny, które udowadniają, że z rodziną wychodzi się dobrze nie tylko na fotografii. Pokażą nam też siłę sióstr w rodzinie i w biznesie. Mają czasami trudny orzech do zgryzienia, ale dają sobie radę.
Nazywam się Zuza Rzymanek, z wykształcenia jestem prawniczką. Już na studiach trafiłam do takiej firmy produkującej seriale.
Ja jestem Magda Rzymanek-Paczkowska. Z wykształcenia jestem biologiem, ale nigdy w zawodzie nie pracowałam. Moim zawodem była fotografia. Jesteśmy siostrami.
Od 2017 roku prowadzimy firmę produkującą roślinne sery z nerkowców.
Zaczynałyśmy w kuchni u mamy, przerabiając tygodniowo około 10 kg orzechów.
Teraz prowadzimy dobrze prosperujący biznes, zatrudniamy 20 osób i przerabiamy tygodniowo pół tony nerkowców.
Nie miałyśmy nigdy planu awaryjnego. <laughs> Od samego początku wierzyłyśmy w produkt i w sukces.
Odważyłyśmy się postawić wszystko na jedną kartę. Dzięki temu dziś jesteśmy niezależne finansowo i mamy pracę, która jest naszą pasją.
Nawet fartuch jest w moim rozmiarze, co jest dużym osiągnięciem. Teraz uwaga, będzie sklepowa z mięsnego. Tak musi być. Czy tu mam czubek? Muszę sobie... O, bardzo ładnie już wyglądam. Dzień dobry, jestem przygotowana.
Dzień dobry. Dobry.
No to opowiadajcie, co tu się dzieje?
Generalnie robimy sery z orzechów, z nerkowców. I na początku przebieramy te orzechy i sprawdzamy, czy na pewno są dobrej jakości. Jeżeli się zdarzy ciało obce, no to wychwytujemy, żeby to później nie wylądowało w serze.
Nie znalazło się w serze.
Tak.
Przebrane, czyściutkie, jadą do dziury, czy co?
Jadą do dziury. Na początku ta praca wymagała sporo poświęceń.
Nie miałyśmy możliwości, żeby od razu zatrudnić ludzi do pomocy. Z Zuzią same robiłyśmy testy, same produkowałyśmy.
Po prostu robiłyśmy te serki, obtaczałyśmy, pakowałyśmy, rozmawiałyśmy ze sklepami, woziłyśmy serki do sklepów. Zresztą to czasami nawet teraz się też zdarza.
Opowiedzcie mi, jak to się wszystko zaczęło?
4 lata temu? Ponad 4 lata temu już.
4 lata temu.
Ty pracowałaś i robiłaś seriale, na których ja płaczę. Przez 7 lat.
Tak.
Ty byłaś z wykształcenia biologiem, a w ogóle fotografem. Też bardzo dziwne to jest, wszystko macie pomieszane w rodzinie, widzę. Co się stało, że ty rzuciłaś seriale, a ty przyłączyłaś się do szalonego pomysłu?
Ja chciałam coś zmienić. Po prostu po wielu latach w jednej pracy tak czułam, że mnie nosi, mam dość, potrzebuję zmiany.
Miałaś dość.
Mam takie dwie pasje w życiu, to jest właśnie gotowanie, jedzenie, ale też podróżowanie. I tak stwierdziłam, kurczę, coś chcę zrobić z tymi pasjami. <laughs> Wtedy pojawił się właśnie pomysł na te sery roślinne. Po prostu dowiedziałam się, że można z orzechów robić, ktoś to za granicą robił. I postanowiłam spróbować. I ten proces totalnie mnie zafascynował.